Witamy w pięknym lesie, jesiennym lesie. I co? Idziemy ryć w ziemi. Jest z nami dzisiaj dodatkowo Paweł i, i, i Wojtek. Także jesteśmy we czwórkę i działamy.
I gitarka lecimy, a wy zostawiajcie lajki, komentarze. Oglądajcie te nasze filmy. <laughs> Elo.
Jest piękna monetka, pierwsza. Ale chyba P R L.
P R L.
Chyba tak.
Cyryl. Wojtek też tu monetę na wygarnął.
Tak, czterdziesty dziewiąty, pięć groszy. Pyryly. A zobaczymy, co u Wojtka.
Ha, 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 guzik.
Obok.
Buzia.
Guzik.
Ale chyba bez czap, jej.
Bez czapki. <laughs>
Bez korony.
Bez czapki, ale fajne.
Jest, no.
Jest.
No i pięknie.
Panie.
Czyli to się zaczyna już.
Tak?
Mówię, że nic nie znajdę, dyskusję.
To już jest ten, to już Wojtek, to już jest ten moment, nie?
To jest ten moment, zaczyna się po prostu. Ja tu przeprowadzę, o, jeszcze z uchem jest, patrz.
Ej, no, cały.
No jest, jest.
Ten. Y. I to przeprowadzę po, po, poważną rozmowę, fi, filo, o filozofii rozmawiali.
Tak.
<laughs> Monetka i guziczek.
Pokażę, mogę zobaczyć.
Pewnie.
Tak.
No i mam łuseczkę. Piękności. No i Wojtek kolejny guzik. Koło tamtego, co przed chwilką był, teraz.
To ten jest wielki.
I bez ucha, nie?
No. A też nie ma czapki. Koronę, dobra.
<laughs> Ale jest.
Jest guzior.
No, potem zdjęcia porobimy.
No właśnie.
A tymczasem biegniemy dalej.
Lecimy dalej, ekipa tu ryje. O, i Pawłowi wpadła właśnie taka część pocisku, łuski, łuski, nie?
Piękna, nie wiem co to jest.
Chyba już.
Łuski, tak jakby, tak jakby tył łuski
Tak, tak. I to jest kurde, kawał tego jest.
czołgowej. Kawał, kawał żelastwa.
No.
Fajna.
Szkoda, że nie cała, nie? Ale by cieszyło.
No, szkoda. No, trzeba byłoby na plecach nieść.
To by się do plecaka nie zmieściło.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Dobra, lecimy dalej, elo.
Lecimy dalej. No.
A ja tutaj z dołeczka stara bateria. Stara bateria.
Cisza!
A tutaj koleżka łuskę
To jest przedtem, nie?
z czterdziestego drugiego roku. Taka fajna. No tą kamerą nie wyostrzy. No ale cieszy.
Wojtek, zobacz jaki wykopałem dół.
Alan co tam ma? O, pa. A tu się na zimę przygotowuje.
Zobacz, ledwo mnie widać.
<laughs> Tu chyba uderzył ten Iskander. <laughs> Dobra, lecimy dalej. No i Paweł tu trafił guzika kalesoniaka.
Guziczek. Pierwszy dzisiaj, nie?
No, jest radość.
Także sztuka. Sztuka się liczy, nie?
A ja tu łażę, zamiast szukać, to dyskusję prowadzę. <laughs>
Dyskusja, nie? Przyjdzie czas na szukanie.
Standard, standard!
Standard, ale standard. Wiesz, wywiad przeprowadzę. <laughs> Dobra, lecimy dalej.
Coś okrągłego.
Guzik.
Guziol.
Jest guzik.
Piękny.
Następny.
No.
To już jest trzeci guzik.
<laughs> Trzeci.
Te guziki.
Trzy guziki.
Ale lecę z tymi guzikami.
No i kalesoniak jeden, tak?
Lecimy dalej.
Będzie mundur.
Na jak? <laughs>
No, ale zbieramy na te, na mundur.
Jest, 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 ej. Tak, na mundur, nie?
<laughs> No.
Ej, ale kurwa widzisz. Sieje, nie?
No. Elegancko.
Sieje.
Lecimy dalej.
Przed chwilą wyszła łuska od pepeszki, a teraz troszkę większy kaliber. Teraz coś takiego koleżka nam tu znalazł. Coś od czegoś.
No. Zapalnik. To jest.
Tak mówisz?
No. To jest, to jest zapalnik.
I następny guziczek. Z pięknym łóżkiem zachowanym. Cieszy. I mały guziczek tym razem. Bez korony, ale z oczkiem. I teraz koło tej jednogroszóweczki międzywojennej guziczek. Tak zwany kalesoniak. Ja też. Dobra, i oczywiście spadł. Dobra, zaraz go znajdę. I idziemy dalej.
Alan tu mówi, żebym podeszedł, bo jest coś chyba ciekawego.
Taki kształt okrągły.
Nie mów, że to jest...
No nie wiem, zobaczymy zaraz. Czy to? A, kawałek.
Eee, a już myślałem, że to jest bagnet.
<laughs>
Prawie.
Prawie że.
O, coś okrągłego.
Moneta nie.
Krążek. Nie.
Guzik.
Guzik. Guzik, kalesoniak.
Kalesoniak, nie?
Ech.
Czekaj, nie tak daleko ta kamera tak nie chyci. Ona nie ma ostrości nawet ważnej, wiesz?
No wiem. Fajne.
No ale jest, nie? Tych guzików...
Jest sztuka. Już, już troszkę my dzisiaj nakopali.
Tak.
Także sztuka jest.
Znaczy mundury. <laughs> Dobra. Pogoda jest elegancka do poszukiwań.
O, zajebiste.
Także lecimy dalej. Alan tu ma następny guzik.
Tak, już mamy ile?
Paweł, teraz Alan.
Cztery.
Jest tych guzików, nie?
Jest, no, jest łóżko zakrzywione, ale jest.
No i dobra, no.
Pięknie.
Lecimy dalej. Będzie wiaderko guzików na koniec. Piękna jesień. Dobra. Będzie coś, będziemy pokazywać. A ja tu z dołka wyciągnę taką dużą łuskę zardzewiałą, rozdartą z boku. Co jakoś tak wybuchła krzywo. <laughs> Alan z czymś tam walczy. No i tak, no ale łazimy. To guziczek, to łuska. Ta moneta jakaś była z P R L u.
Sama przyjemność połazić nawet po lesie. Miejmy nadzieję, że coś ciekawego w końcu tu wyskoczy. Lecimy dalej. A ja to jest dołeczka. Część orzełka, to skrzydełko znalazłem. Kurczę, szkoda, że nie jest cały. Byłby piękny na pewno, pięknie by to wyglądało. No ale niestety, tylko kawałeczek. Może znajdę następną część. Ale coś zaczyna coraz lepiej to wyglądać. Także miejmy nadzieję, że taki cały wyskoczy orzełek. Bardzo by cieszyło. Tam chłopaki też coś znaleźli. Idę za chwilę do nich podejdę, zobaczę. Także jest dobrze. No. No to lecimy dalej. Jeżeli coś będzie ciekawego, będziemy pokazywać.
Element chyba od, od skrzyni biegów coś, nie?
Paweł grzechotkę znalazł. No chyba tak.
Także jakiś tryb, nie? Jeszcze w, do, w dobrym stanie, do komarka można zamontować.
<laughs>
<laughs>
Lecimy dalej. Paweł tu ma jakiś sygnał ciekawy. Co tu ma? No tu wyjdzie z bagaż z, z torbami z tego lasu.
Tak, zobaczymy.
O kurde.
Co my tu mamy? Guziczek.
A jest korona?
Nie, bez.
Nie ma, kurde.
Ale
Coś tej, coś tej korony.
już dzisiaj w, su w sumie nie wiem.
Który?
trzy, trzy, dwa, pięć, około dziesięciu dzisiaj.
Ohoho.
Także jest, także dobrze jest.
A ty, Alan, jak tam?
Masz pozdrowienia od pana.
Ta?
Z tydzień temu z nim rozmawiałeś.
Tak?
No. <laughs>
No to elegancko. To pozdrawiamy tego pana. Może nas oglądać będzie.
Pana grzybiarza.
Pana grzybiarza. Dobry dzień się, dzionek się cały czas tutaj widzę rozkręca. Chyba będziemy do nocy tu łazić.
Tak.
<laughs> Dobra, lecimy dalej. Paweł kolejnego guziora kalesoniaka.
Kalesoniak chyba dzisiaj, nie wiem, piąty chyba kalesoniak, także, także tak, będziemy mieli, nie?
<laughs> Będzie wracał to dwie kieszenie.
W razie W, nie?
<laughs> Jak przy kalesonach strzeli.
Tak. <laughs> Będzie na, będzie na zapas.
Ale, ale cieszy.
Cieszy. Cieszy.
Tu grzyby ludzie zbierają, my tu szukamy. Jest elegancko. Lecimy dalej. Tak się cieszy. Co on tu ma?
Hehehe. Jest orzełek.
Orzeł.
Koło tej jednogroszóweczki międzywojennej.
Bidny orzeł bez orła. Bez, bez orła.
<laughs> Wzorła.
Bez korony. Szkoda.
Szukamy dołu, panowie.
Bo to ci, ci czerwo, czerwoni mu zabrali koronę.
Pięknie, pięknie. <laughs> Tak. Ale pięknie, pięknie.
Bandziory. Cieszy, nie?
Ło. Dobrze jest.
Ale dalej szukamy. Gdzie naprawdę robię za kamerzystę.
No, a ja dalej kameruję.
A ja dalej kameruję.
<laughs>
Chłopie tu orzeł, orzełka wyciągnął.
Orzełek. No.
No. Alan. Ten chyba drugą część ma.
Czekaj. To jest bardzo... Korzenie są, wiesz?
No, takie fanciary fajne, nie?
O, jest.
Drucik.
Aluminiowy.
Jakiś może tego, mena, menażki jakieś.
Ładnie biło, nie? Plus sześćdziesiąt, nie? Ale tak bije.
No ale to właśnie, kolor, nie?
Kolorek fajny.
Dokładnie. Nic, lecimy dalej. Tu widzę jeszcze radość jest na twarzy.
No, Alan dzisiaj rozbroił system.
No jeszcze nie koniec dnia, macie, macie jeszcze duże pole popisu.
Monetka.
Jednak się muszę wrócić jeszcze, bo jeszcze w tym dołku coś ma. Jest dół orzełka.
Jest, dół orzełka.
Co jest?
Dół orzełka.
Dół orzełka jest.
Dół.
<laughs>
Dobra, weź już tyle.
Pięknie.
Ja stąd się zawijam. Idę sobie tam.
Czekaj, pokażemy całość.
Guzik kalesoń.
O.
O.
Niebywałe.
Alan, masz dzisiaj swój dzień.
Proszę bardzo.
Elegancja Francja. Tylko szkoda, że mu komuchy koronę, koronę zabrały.
No, dokładnie.
Byłoby to było pięknie wyglądało.
Pięknie, pięknie.
Ty ma kolesaniaczka?
O, już schowany do...
Dobra.
Także fajny teren się trafił.
Idę ja teraz. Idę teraz ja po swojego orzełka.
I Wojtek trafił swojego orzełka.
Trzeciego. Jest, mam ptoka.
I to wszystko w jednym miejscu praktycznie można powiedzieć.
Patrzcie.
Tu guziczek.
Ale cieszy, nie?
Teraz guziczek u Pawła.
Także jest, jest fajnie.
Pięknie. Super. A ja tu jeszcze sygnał mam, także ryję, ryję dalej. Ja teraz guziczek. Paweł kolejny guziczek.
No, scho już schowany, ale mogę, ale mogę, czekaj.
Dobra, dobra, później pokażemy. A tu jest jeszcze sygnał, tak?
Tu jest sygnał.
Tu jeszcze jest guzik. Patrz.
O, tu Paweł ma. Zaraz wrócimy. I tu Wojtek też guziczek.
A mu...
Także jest. O, jaki gwóźdź.
Mamy gwóźdź
Gwóźdź programu.
Programu.
pięciocalowy, yy, krokwiok tak zwany.
Krokwiok.
<laughs> Ale kwadratowy on jest chyba, nie?
Kwa no, kwadratowy, także stary, stary, nie?
No. No, pięknie, pięknie, piękne miejsce.
Patrz, patrz.
O.
Guziki u Wojciecha.
Bo nie ma
Wojtek, Wojtek guzik, a tu Paweł, piękna jakaś przypinka, jakiś.
Wojtek guzik. Jakaś przepinka jest z tyłu nawet jest o.
To pewnie chłopina dostał od kobiety, jak we wojsku był.
Tak.
Chyba tak, nie?
<laughs> Jakiś motylek.
Bo sobie mógł pomarzyć.
Tak mi się wydaje.
<laughs> Pięknie, szukamy tu dalej na tym.
Dobra. Udany dzień dzisiaj.
Tak, szukamy, szukamy dalej. Ja teraz, <laughs> ja teraz
Następny.
Co ty gadasz?
podstawka guzik, Wojtek guzik, Paweł kolejny guzik z jednego miejsca.
Nie, powiem ci, nie wiem ile dzisiaj.
To jest w ogóle, nie wiem, wysyp jakiś.
No, no dosłownie na dziesięciu metrach kwadratowych, nie?
Tak, tak.
Orzełki, guziki.
Także pięknie.
Ryjemy dalej.
No i Paweł orzełek.
Piękna znajdka. Orzełek.
Cieszy, nie?
Bez dołu. Ale jest. Co dopiero ale.
No i tutaj mamy taki jakby jakiś pok...
Może da, dajcie zagadkę widzom, co to może być.
Co to jest właśnie? Zagadka. To jest zagadka dla was. Co to jest? Drodzy widzowie, co to jest?
To jest... Piszcie w komentarzach.
No. Dużo tych komentarzy.
Subskrybujcie.
Lajkujcie, subskrybujcie.
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
Subskrybujcie, potem komentujcie.
<laughs>
Wbijcie, wbijcie dzwoneczek, nie żeby nie zapomnieć o następnych odcinkach.
Dzwoneczek zawsze. <laughs> No właśnie. <laughs>
I druga zagadka też było już chyba nagrywane, ale może, ale tu chyba wiemy na sto procent.
No, ale... Albo to może być ten, patrz.
Ale to jest znalezione gdzie lizak.
Lizak.
<laughs> Takie były w P R L-u, takie kwiatki.
No, takie... Może to jest forma do lizaka.
Właśnie, zobaczcie, kurde. Tu wszystko się zga-, wszystko się zgadza, bo w P R L-u były takie lizaczki.
Forma do lizaka. No były, no były, były.
Wy tutaj, kurde, tą...
Guzikami się zajmujecie.
Zna-, znaleźliście jakąś ko-, kopalnię.
A tu jest fo... Guzik?
Następny.
Może to kurwa żołnierze P R L, z P R L-u po prostu są, po, leżą, bo to jest niemożliwe.
No, jest tych guzików.
Nie.
I jeszcze to mi przychodzi do głowy, to po prostu...
Szkoda, szkoda, że wiaderka nie wziąłem dzisiaj.
Yy,
I część harmonijki. To, co z niej zostało.